To jest czajnik od Xiaomi. Inteligentny czajnik. I tak sobie myślę, że jest to najbardziej inteligentne urządzenie, jakie kiedykolwiek miałem. Dlaczego? Bo bycie smart mojego czajnika polegało w głównej mierze na tym, że dokładnie wiedział, kiedy ma się zepsuć. Zrobił to w 25 miesiącu od zakupu, czyli dokładnie niespełna miesiąc po upływie gwarancji. A przy okazji, jeżeli myślicie, że taki inteligentny czajnik można włączyć za pośrednictwem aplikacji, to jesteście w głębokim błędzie. Tu za pośrednictwem aplikacji w zasadzie nic nie możecie. No może poza ustawieniem temperatury wody i czasu jej podgrzewania. To jest akurat być może fajna funkcja, bo możecie sobie podgrzać tą wodę, czy ustawić czas podgrzewania wody od godziny do 12 godzin, czyli do 12 godzin będzie trzymała temperaturę. Pytanie, czy to jest funkcjonalność czajnika inteligentnego, czy to raczej czajnik z funkcją inteligentnego termosu, albo czajnik z termosem. Tyle w zakresie tej inteligencji od Xiaomi.